Cześć, kolejne zadanie. Tym razem mamy zadanie troszkę z logarytmami i głównie z potęgami, bo to głównie w tym zadaniu o to chodzi. I tutaj sobie od razu już napisałem wzorek, z którego będziemy korzystać, żeby rozwiązać to zadanie. Czyli mamy tak, liczba pierwiastek z dziesięciu do potęgi drugiej minus logarytm o podstawie niczego, czyli dziesięć z czterech, tak? Powiedzmy, że ja to sobie przepiszę <clears throat> i zastosuję od razu ten wzorek, znaczy będę go zaraz stosował. Czyli tak, mamy pierwiastek z dziesięciu będzie na niebiesko. Dwójeczka, którą mamy na górze, będzie na czerwono. Później tu jest minus i mamy logarytm o podstawie czterech, przepraszam, logarytm z czwóreczki. No jak widzisz, teraz jak mamy kolorki, to dość łatwo zastosować tutaj ten wzór. O, sorry, co to za różowy mi się tu wziął? Niebieski miał być, dobra. Dość prosto go teraz zastosować, bo będziemy mieli tak, no A i A, czyli to będą nasze pierwiastki z dyszki. No i na górze będzie, jest do x, czyli do dwójeczki, a na dole będzie do logarytmu z czterech. Zgadza się? Dobra, no to co nam z tego wyjdzie? Wyjdzie nam z tego tyle, że <clears throat> sorry, pierwiastek z dziesięciu do kwadratu to nic innego jak dziesięć. Natomiast ten logarytm sobie zaraz rozpiszemy ładnie, bo to mamy tak, pierwiastek z dziesięciu, a tu mamy logarytm z czterech, to ja sobie ten logarytm zapiszę jako logarytm i czwórkę zapisuję jako dwa do potęgi drugiej. Ok? Po co to robię? Bo teraz tą dwójkę mogę sobie wyciągnąć przed logarytm. Ok? Czyli otrzymamy tak, pierwiastek z dziesięciu dalej przepisuję, dwójka ląduje przed logarytmem, a tu nam zostaje logarytm samej dwójki, tak? Samej dwójeczki. Ok. Po co to zrobiłem? Po to, że to to jest nic innego jak dyszka do potęgi logarytm z dwóch. Czemu zrobiłem taką przerwę? No bo tu jest też dziesiątka. Jeżeli tu nic nie ma, to tu jest dziesiątka. A jeżeli mamy taki wzorek, że mamy A i A, a tu był logarytm z jakiejś, o podstawie A z jakiejś liczby B, to powinna być podstawa, to troszkę niżej, ale sorry. No to jest po prostu B, tak? Czyli w tym momencie to, to jest po prostu dwa. Tak? Logarytm o podstawie dziesięć z dziesięciu to, to jest po prostu dwa. Zgodnie z tym wzorem. To znaczy, że zamiast tego pierwiastek z dziesięć logarytm dwa do kwadratu równa się to, równa się to, równa się to.
To ja to wstawię tu, a dziesięć przez dwa to jest po prostu pięć. O. I mamy taką odpowiedź, tak? Więc tu jest tak naprawdę stosowanie wzorów, że przy, odejm-, przy dzieleniu liczb o tych samych podstawach, e, potęgi się odejmują i można zastosować po prostu w drugą stronę, że jeżeli mamy potęga minus potęga, e, to możemy wziąć, że to jest a przez x przez a przez y, no i zastosować ten wzór i po prostu powyliczać oraz tutaj ten wzorek, e, który sobie tak zaznaczę, ten tutaj wzorek na to, że jeżeli mamy jakąś liczbę a do potęgi loga na podstawie a z b, to to jest po prostu tak nasze b. I to zastosowaliśmy. Jeżeli masz jakieś pytania do tego, śmiało w komentarzach standardowo, a póki co dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnych filmów i matematyki. Heja!